Jest droga, przy drodze stoi znak 30 na godzinę. Jedziesz w nocy samochodem, nie ma żadnego człowieka, żadnego zagrożenia, nie widzisz, nie spostrzegasz. Jedziesz, bo żona zaczęła rodzić. Przekroczyłeś prędkość o 10 km na godzinę. Jedziesz 40 na godzinę. Masz grzech? Bo prawo stanowione nie stanowi najwyższej normy. I prosty przykład mamy, jak policjant pojedzie ścigać złodzieja i złodziej pojedzie 50, to policjant, a na znaku jest 30, to policjant pojedzie 30, bo mu tak przepis każe. No a prawo stanowione jest. Czyli nawet w przypadku policjanta prawo stanowione w tym przypadku ma nad sobą inną normę. Dla policjanta ważniejszą jest w akcji, łapie złodzieja. No więc trzeba nam te reguły moralności, naukę moralności poznawać, żebyśmy to, w co wierzyli, na właściwy sposób wykonywali. I nie wystarczy tak jak Luter, wierz i rób co chcesz, wierz, ale wierz i grzesz, bo sama wiara cię zbawi, tylko z wiarą muszą wspólnie iść właściwe uczynki. Żeby były właściwe, musimy znać, jaka jest ta właściwa norma. I żeby była ta właściwa norma, musimy odrzucić do rozum, że nie jest najwyższą formą, najwyższą normą moralności, nie jest najwyższą normą moralności, czyli to, co ja zrozumiałem i koniec. No ale mój rozum może się mylić. Nie jest najwyższą normą opinia publiczna, bo wszyscy ludzie tak robią, bo parlament uchwalił, bo większość ludzi i tak dalej. Nie jest normą moralności najwyższą ustawa, prawo stanowione, jest tylko i wyłącznie Bóg i prawo Boże jest najwyższą normą moralności.